To jest klawiatura, którą można złamać na kolanie. Nie polecam nikomu. Hej, cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radejko, witajcie na kanale Morele T V. W dzisiejszym materiale przygotowałem dla Was odświeżenie zestawienia najtańszych klawiatur mechanicznych, jakie możecie dostać na Morele kropka net. W prawym górnym narożniku znajdziecie poprzednią, zeszłoroczną edycję tego materiału, a dzisiaj, wybierając nowe produkty, których jeszcze nie miałem okazji testować, chcę do Was wrócić i odświeżyć tę listę, więc nie czekamy, zaczynamy. A cenowo w dzisiejszym zestawieniu znajdziemy klawiatury od stu jedenastu złotych do złotych stu pięćdziesięciu. I klasycznie, jak to w takim przypadku bywa, musimy przejść przez unboxing. I uwierzcie mi, to będzie bardzo szybkie. Aula Aegis i Aula Retribution to są klawiatury w zasadzie od tego samego producenta, więc to, co trzeba o nich powiedzieć, to to, że są całkiem solidnie zabezpieczone z pianką i coś, co kiedyś ze Stigarem się z tego śmialiśmy, ale to jest instrukcja do klawiatury. Do klawiatury, której wy używacie codziennie. Nieźle, nie? Zaraz dalej mam bardzo ciekawy model Gamo i to jest o tyle nietypowe, że nie jest to pełnowymiarowa klawiatura, nie jest to T K L K sześćdziesiąt procent, tylko to jest gamepad typowo właśnie do grania. W sumie sama nazwa gamepad do tego zobowiązuje. Jest to mechaniczna półklawiatura, która ma bardzo ciekawe rozwiązania, o których za chwileczkę powiem, ale nie mogłem się oprzeć, po prostu musiałem ją wziąć. Dalej mamy Blow Adrenaline, czyli klawiaturę pełnowymiarową, która jeżeli chodzi o opakowanie, to troszeczkę odstępuje konkurencji, ze względu na to, że tutaj nie mamy żadnych piankowych wytłoczek, a po prostu klawiatura jest niemalże luzem wrzucona do pudełka. Dalej jest klawiatura, z którą chyba wiąże największe oczekiwania, jeżeli chodzi o ten materiał, K dziewięć pięć cztery od Marvo. Pakowanie, jak widzicie, całkiem przyzwoicie, z piankowymi wytłoczkami. U, odpinany kabel. Tego się nie spodziewałem. Następnie jest Dareu E K osiemdziesiąt siedem, który również, jeżeli chodzi o pakowanie, solidnie. I ja wiem, że zaraz się pojawią jacyś hejterzy, którzy powiedzą, no solidnie, to ty chyba nie widziałeś, jak tamta jest zapakowana. Mordo, to jest klawa za niecałe sto pięćdziesiąt złotych. Solidnie. Zaś dzisiejsze zestawienie zamyka White Shark Spartan. Też w przypadku pudełka nie mam zupełnie nic do zarzucenia. I tak jak powiedziałem, jest to najdroższa klawiatura, jaką dzisiaj znajdziecie w zestawieniu, a kosztuje ona w zasadzie sto pięćdziesiąt złotych. Tak więc nie przedłużamy już więcej, za kilka chwil zobaczycie wszystkie te klawiatury zestawione jedna obok drugiej i porównamy je do siebie pod kątem wykonania, switchy, podświetlenia, możliwości software'owych, jak i ogólnej prezencji, jaką sobą prezentują. Czy klawiatury mechaniczne dla graczy za niecałe sto pięćdziesiąt złotych mają sens? Dajcie koniecznie znać w komentarzach i zapraszam na dalszą część filmu.
Potestowali, pograli i do stołu wrócili. I pierwsza moja refleksja jest taka, że ostatnio było troszeczkę ciekawiej. Niemniej jednak jest również jedna perełka podczas dzisiejszych klawiatur i nie jest nią tą półklawiatura. O niej chcę powiedzieć na samym początku ze względu na to, że po tym, co powiem teraz, chcę po prostu odłożyć na bok i zapomnieć, że miałem ją kiedykolwiek w rękach. Największa wada, oprócz tego, że ta guma zbiera wszystkie dosłownie paproszki, jest gumą, to jest plusik, jest taka, że ta klawiatura jest nierówna albo ma źle ustawiony środek ciężkości. Jak oprzecie sobie rękę o nią, to ona się po prostu gibie. A nie mamy żadnej możliwości regulacji od spodu, co jest po prostu... Ja nie wiem, skąd ten pomysł. Dziwny układ klawiszy jest tym, co chcę Wam tutaj wypomnieć. V jest na dole, pod zetką. I wyobraź sobie, że masz taką klawiaturę szybką do pracy, żeby gdzieś tam zrobić kontrol C, kontrol V. No jedną ręką, jak masz tak ułożoną, tego nie zrobisz. Dodatkowo spacja, tu też jest mechaniczny switch wrzucony pod tym wielkim klawiszem, pod tym plusem, ale on jest tylko jeden na środeczku. I cały ten klawisz się chybocze. Co za tym idzie, jak klikamy go końcówką kciuka, tak jak normalnie się to robi, jest beznadziejny feeling, beznadziejny feedback. Uważam, że to jest ciekawe, można sobie sprawdzić, ale do codziennego używania nie. A teraz, kiedy tamtą zabawkę mamy już odrzuconą na bok, możemy zająć się prawdziwymi klawiaturami. I skupiając się na samym początku na ich wykonaniu, muszę zdecydowanie pochwalić klawiaturę, która totalnie mi się nie podoba, bo wygląda jak czołg, ale również jak czołg jest zbudowana. Kawał blachy jest najgrubszym kawałem blachy, jaki widziałem w klawiaturze, tak na dobrą sprawę. Jest super solidna i sprawia wrażenie naprawdę takiej heavy duty. Do tego jeszcze mamy na spodzie otwory przelotowe. W razie zalania ciecz powinna uciec dołem i jest mniejsze ryzyko uszkodzenia. Oczywiście to ryzyko uszkodzenia nie jest tak niskie jak w przypadku klawiatur membranowych, niemniej jednak bardzo fajny patent. Więc skupiając się na samej jakości wykonania, muszę ją pochwalić. Niestety dalej z nią nie jest tak kolorowo. Wyróżnienie należy się K osiemdziesiąt siedem, która jako jedyna nie jest float key i plastik, mimo że to jest całkowicie plastikowa klawiatura, z którego została wykonana, jest naprawdę twardy, przyjemny i nie jest to ten taki biały, tani plastik. Ostatnio w bitwie na zestawy, w prawym górnym narożniku ją znajdziecie, ze Stilgarem mówiliśmy o tym, że białe peryferia często są zrobione z takich nie do końca przyjemnych w dotyku plastików. Tutaj jest to na dość wysokim poziomie. Uwagę zwrócić też muszę Spartanowi, który no, grubością aluminium to się nie postarał za bardzo, samym wykończeniem tej klawiatury też nie, więc szału tutaj nie ma i tak jak mówiłem w wielu filmach, to aluminium to jest tak, żeby sobie do C V wpisać, że no tak, aluminiowe wykończenie, ale jeżeli chodzi o realne jego zastosowanie, to jest niewielkie i tutaj widzicie tę śrubkę? Nie wiem, kto to wymyślił i w ostatnim materiale też tak było, trafiłem klawiaturę, która wszystko miała schowane i nagle jedna śrubka przy Escape'ie. Jakby jej już nie można było, nie wiem, dać od spodu jakoś inaczej. Najgorsze zaś wrażenia należą do Auli Retribution. Klawiatury, która przede wszystkim, jak popatrzycie teraz, Jest bardzo fleksyjna, wygina się straszliwie już nawet pod palcami, plus stabilizacja klawiszy i same switche bujają się na boki. Realnie te klawisze płynęły mi pod palcami, co sprawiało, że korzystało się z niej po prostu źle. To, co również przykuło moją uwagę, to wykończenie po prostu piano black. A do tego to błyszczące wykończenie sprawia, że łapią każdy refleks, każdy dotyk, każdy palec. Okej, jak się popatrzy na podświetlenie, o którym za chwileczkę powiem, to ma to jakiś sens. Widzę, co chcieli tutaj zrobić, ale samo podświetlenie jest dramatyczne i do niego od razu przejdźmy. Podświetlenie to kategoria, na którą ja naprawdę zwracam uwagę i muszę przyznać, że tu jestem totalnie, skrajnie zawiedziony. Większość klawiatur, poza jedną, Dareu ma jednokolorowe podświetlenie, większość z tych klawiatur ma podświetlenie wielokolorowe. Nie jest to pełne programowalne R G B, to jest wielokolorowe, albo liniowe, albo sekcyjne. I w ten sposób są klawiatury, które mają poszczególne rzędy klawiszy w innych kolorach. Później takie, które grupy klawiszy podświetlają inaczej, na przykład W A S D czy strzałki. I na koniec takie, które niczym droższe gamingowe membrany mają podświetlenie strefowe. Oczywiście wszystkie wyposażone w mniej lub więcej efektów. Tak jak wspominałem na początku, Dareu ma podświetlenie jednokolorowe i bardzo dużo ładnych efektów animacji. I szczerze powiedziawszy, taki jeden kolor czy strefy z ładnymi animacjami pasują mi znacznie bardziej niż wielobarwne mozaiki. Switchowo w tanich klawiaturach dla graczy niestety nie ma szału. Przełączniki są mechaniczne i tak jak możecie się spodziewać, w tym budżecie są bardzo na poziomie entry. Wszystkie są podobnej klasy, ale zdecydowanie pozwolą Wam poczuć różnicę pomiędzy trzema najpopularniejszymi kolorami i równocześnie typami switchy. Niebieskim, czerwonym i brązowym. A idąc dalej w mechaniki, będzie już tylko lepiej. W tych klawach znajdziemy K R G D, Jinxian, Outemu i D-Switche, które są naprawdę całkiem przyjemne i gładkie. I sam feeling znowu w połączeniu z tymi keycapami jest super. A zbierając moje wszystkie przemyślenia dotyczące tych klawiatur, no to po dwa zdania do każdej z nich. I zaczynamy od Auli Retribution. Najgorsza moim zdaniem klawiatura z tego zestawienia. Najgorsza ze względu na jakość wykonania, na wykończenie, no po prostu ta klawiatura. Patrz to, no. Tutaj mam wrażenie, że producent poszedł troszeczkę zbyt budżetowo. Mniejsza wersja Aula Aegis jest nieco lepsza, chociażby to cieniutkie aluminium na wykończeniu. Mniejszy rozmiar i konsekwentnie za tym zastosowany odpinany przewód U S B. Niestety tutaj nie podpasowało mi nietypowe profilowanie najniższego rzędu klawiszy i podświetlenie. Dalej klawiatura od Marvo, której należy się plusik za sekcję multimedialną. Jest pokrętło od regulacji głośności, jak i przyciski od zmiany utworów. Do tego dorzucamy dość ciemne, ale za to strefowe podświetlenie, które na tle pozostałych wypada nieźle, jednak ona również cierpi na to specyficzne profilowanie. I ludziki z portala na strzałkach. To jest to, co powiedziałem na innej klawiaturze Marvo rok temu i wracam do tego. Jeżeli wiecie, dlaczego są ludziki z portala, to napiszcie w komentarzu. White Shark Spartan jest najdroższą klawiaturą z dzisiejszego zestawienia. Ze względu na cienką warstwę plastiku na spodzie, jak i bardzo cienkie aluminium, znalazła się ona w zasadzie dopiero w połowie dzisiejszej stawki. Spasowanie tego aluminium Jest beznadziejny. Tutaj naprawdę jakbyście chcieli, możecie sobie palce zaciąć o ten mały, wygięty rancik. I do tego na całej klawie jest wrażenie szczotkowanego aluminium, żeby przy Escape'ie zostawić jedną, jedyną śrubkę. Taka malutka, wystająca. Jakby nie mogli już jej schować. Za jakość wykonania i klawiaturę rzuć zabij Blow zasługuje na drugie miejsce tego zestawienia. Naprawdę, dawno nie miałem tak ciężkiej klawiatury w dłoniach. To jest po prostu przerażające. Ale mamy piękny, szary kolor, jeżeli chodzi o blachę, ale nieszczęśliwie ten czołgowy szary został spasowany z czarnymi keycapami i liniowym podświetleniem. Estetycznie jest tutaj totalny miszmasz. Jednak jest tak wysoko w dzisiejszym rankingu ze względu na Outemu i solidne wykonanie. A te czarne kapy to można sobie w sumie samemu pomalować, albo zmienić na inne, albo się tym nie przejmować. Z dzisiejszego zestawienia klawiaturą, którą bym sobie kupił, jest zdecydowanie Dareu K osiemdziesiąt siedem. Najbardziej przyjemna w dotyku, z solidnymi A B S-owymi keycapami, switchami, które mają bardzo przyjemny feeling i sama jakość wykonania z twardego, solidnego plastiku sprawia, że ta klawiatura myślę, że jest warta tych stu pięćdziesięciu złotych. Z całego zestawienia zrobiła na mnie zdecydowanie najlepsze wrażenie. Z drugiej strony na pewno pojawią się puryści i ci, którzy oglądali mój materiał z zeszłego roku. Tak, przypominam tylko, że możecie go znaleźć w prawym górnym narożniku i tam mieliśmy do czynienia z klawiaturami, do których większość dzisiejszych nie ma podjazdu. Savio Tempest, czy to wersja T K L, czy to wersja pełna, biją w zasadzie większość tych klawiatur na głowę, a konkurować mogą z Dareuem. Z drugiej strony na pewno też nie pożałujecie, jeżeli dorzucicie tych kilkanaście, kilkadziesiąt złotych do kruksowego Ataxa Pro, albo jeszcze lepiej do Ataxa Pro na Gateronach, który to właśnie switchami i programowalnym R G B oddziela się niemalże zupełnie od goniącej go konkurencji. Ale tak, wiem, wchodzimy tutaj już bardzo blisko granicy dwustu złotych, a tam znowu pojawiają się inne, ciekawe klawki, ale to już temat na zupełnie osobny film. A co do dzisiejszego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, która z dzisiejszych klawiatur najbardziej Wam się podobała. I jeżeli macie jakieś inne, super tanie propozycje mechanicznych klawiatur, zostawcie je również tam na dole. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie i cześć!